Nalot na Hiroshimę. Krótko po starcie, kiedy ładunek bombowy o wdzięcznej nazwie Little Boy został uzbrojony przez kapitana Parsonsa, pułkownik Tibbs powiedział do załogi: Uważajcie, co mówicie. Każde słowo przejdzie do historii. Lecimy z pierwszą na świecie bombą atomową. O 7:25, po blisko 6 godzinach lotu, bombowce zbliżyły się do brzegów Japonii. Po kilkudziesięciu minutach znalazły się nad celem Hiroshimą. Na widok wrogich samolotów w mieście rozległy się syreny alarmowe. O 8:15 bombardier Furby zlokalizował punkt orientacyjny most Aioi na rzece Ota. Punktualnie 17 sekund później uruchomił mechanizm zwalniający. Little Boy poszybował w dół, podczas gdy Enola Gay, uwolniona od 4 ton ciężaru, odleciała. Na wysokości 565 metrów nad miastem bomba eksplodowała. Z oślepiającym błyskiem pojawiła się ognista kula, która błyskawicznie powiększyła objętość. Piekielna temperatura sięgająca 300 tysięcy stopni Celsjusza stopiła wszystko w promieniu 400 metrów. W tym także wszystkich ludzi, którzy się znajdowali blisko centrum wybuchu. W odległości kilometra ciała ludzkie paliły się żywym ogniem. Nawet ci, którzy znajdowali się 3,5 kilometra od miejsca eksplozji, doznali dotkliwych oparzeń. Później pojawiła się fala uderzeniowa. Gnając z prędkością 1500 km na godzinę, zmiatała wszystko na swej drodze, zrównując z ziemią każdy budynek w promieniu 3 km. 13 km kwadratowych zabudowy po prostu zniknęło. Po pewnym czasie na konające miasto spadł ciężki, czarny, radioaktywny deszcz. Gigantyczny grzyb dymu i pyłu uniósł się na wysokości 15 kilometrów i był długo widoczny jeszcze z odległości 600 kilometrów od miejsca eksplozji. O mój Boże, co myśmy zrobili? Wyszeptał drugi pilot Enola Gay.
Nie dotykajcie się do ścian, będziecie mieli brudne ubrania.
Ty, to się tak się Patrz tam.